Chyba już jest. Jest już stream? Witam widzowie. Mm, kurde, chyba coś nie widać. Co jest? Kurde. E, czekajcie, ja sobie zobaczę podgląd tylko. A dobra, już wszystko widać. Jest ok. Jest wszystko good. Tylko troszkę słabo jest. Yy, z tym, że tamte konto zbanowali. Chciałem wam w sumie coś też powiedzieć, że no jak banują konto, to nie jest ciekawie, tyle powiem. Yy, I nie jest fajnie, bo nie mogę na przykład tam, pokażę wam na szybko. Tutaj mam to konto. I kurde, już mam nawet te pieniądze i wszystko ogarnięte, żeby hmm, zrobić ten konkurs, ale chyba bym poczekał jeszcze na pięćdziesiąt jeden, czy tam po prostu pięćdziesiąt pięć i może po jakimś czasie już będę miał tego unbana. Chyba na miesiąc jest, nie wiem. Wkurzyłem się, no ale patrzcie, ostatni stream tydzień temu, trochę słabo. Moim zdaniem bardzo słabo. <clears throat> I ogólnie to czekajcie. Zobaczymy sobie tak, bo mnie tu nie słychać. Zobaczymy sobie tak, bo mnie tu nie słychać. Zobaczymy sobie tak. Jak moją panią na elekcjach. <laughs> Dobra, ale czekajcie, ja chcę, żeby mnie było widać. Mm, już sobie ogarniamy wszystko. Mamy przechwytywanie wideo. No, już mnie widać, siema. Kaptur ogarnę, bo mam włosy jak jakieś kupa. Um, kurde, bardzo się cieszę, że mogę w końcu już stanąć tutaj. Wiecie, wszystko ogarnąć sobie razem, żebyśmy mogli. Ło. Czekajcie jeszcze chwilę. Dobra, już wyszłem z Narni. No i ogólnie zapraszam każdego na streamka. Tylko udostępnię paru osobom na paru grupkach yy, właśnie tego streama. Bo jak widać, ile jest osób, nie wiem nawet. Yy, dobra, nie, o, jest jedna osoba ciągle, ale jak jest ta jedna osoba, to znaczy, że jest ok, bo udostępniajcie wszędzie, gdzie macie, udostępniajcie streama, bo dla mnie to jest teraz mega ważne. Yy, I jakby, no, chciałbym wznowić ten kanał, żeby nie było takiej biedy, bo jak było wcześniej, to było strasznie słabo i no i gówno, tak powiem, tak się wyrażę. No jak, jak było te pięćdziesiąt, to było lepiej moim zdaniem.
Yy, no, czekajcie, ja tylko sobie skopiuję link, abym mógł mm, stąd na te konto, bo teraz jestem na drugiej karcie zalogowany na to. Jestem na drugiej karcie zalogowany na to. Jestem na drugiej karcie zalogowany. Dobra, niech, jak jest przegłos, to jest moja wina, albo nie jest przegłos. Yy, jak nie jest przegłos, to jest dobrze. Napiszcie mi na czacie. A już nie ma żadnej osoby. No i zero. Spadło trochę. No szkoda. Mm, kurde, szkoda. Strasznie bym chciał tu jeszcze na tym koncie streamem porobić. Ale czekajcie. Spro- zobaczymy. Jak już można, jak już można, to będzie pokrzem. To się przełączam na to kon- konto. Ale nie wydaje mi się. Yy, utwórz. Nie wydaje mi się, no. Kurwa mać. Ja, ja, ja wystrzelę z tego YouTube'a. Czekajcie chwilę.